Witamy się znów. Dzisiaj przygotujemy sobie polskie chilli con carne.
Tak, z kociołka.
Z kociołka, tylko nie jest to takie klasyczne chilli con carne z wołowiną,
Tylko z dzika.
tylko z mięsem z dzika. Pobawimy się trochę w okrasa łamie przepisy.
No.
<laughs> Tak cały dzień o tym myślałem, że to będzie takie trochę jak okrasa łamie przepisy. No i mamy co? Końcówkę stycznia.
Końcówka stycznia. Trochę wieje, ale jest ciepło.
No, trochę wieje,
10 stopni.
ale pogoda zła nie jest ogólnie.
Jak na styczeń? 10 stopni?
No ja jestem na przykład w samym polarze i jest mi naprawdę cieplutko.
No.
Więc ja biorę się za porąbanie drewna, które już trochę naciąłem i widzimy się zaraz.
Tak.
A swoją drogą to w międzyczasie były święta i pod choinką między innymi znalazłem taki fajny, bardzo poręczny toporek. I teraz go sobie użyjemy właśnie. Już miał być film z Sylwestra, bo byliśmy na Sylwestra na Ślęży, ale nie wiem, czy ten film nie byłby zbytnio kontrowersyjny. Jak czytając wiadomości na drugi dzień, co ludzie tam wypisywali o tym Sylwestrze, walnijcie się w głowy.
No.
Tyle powiem. Nic więcej. Nie da się niestety nic więcej powiedzieć. Choć sam Sylwester dla nas był bardzo fajny. Naprawdę bawiliśmy się super, no ale nie wszystkim to odpowiada. Chyba dlatego, że to za darmo było. Jakby człowiek zapłacił za wstęp, to by było git, nie kotku?
No.
A tak to ekolodzy wielcy. Psia krew, no ale trudno.
Schronisko przygotowane.
Tak, schronisko czynne całą dobę,
Otwarte, ale...
ale później mieli problem, że jakieś 3 butelki musieli po kimś pozbierać.
No.
A sami te butelki sprzedawali.
No.
Tam pewnie, no przez całą dobę pewnie było otwarte, do rana zapewne. No, ale cóż poradzić. A co do toporka, to jest naprawdę tak lekkie, tak mało miejsca zajmuje w plecaku. Mega spoko sprawa, jak się gdzieś chce iść z kapcia z plecakiem. Spoko koko, jak to mówią. Dobry sprzęt. I zaraz ogień będzie płonął, więc ja na razie się wyłączam. Ognisko się powoli rozpala. Kwuch. Niech się tam rozhajcuje. Niestety jest wszędzie takie błoto.
No.
Głowa mała, ale mamy krzesełka.
Będzie mycie, kąpanie, pranie.
No, masakra.
A ja się pochwalę nową bluzą z Helikona. To jest kolejny produkt z tej marki i jestem z niej strasznie zadowolony. Choć myślałem, że to jest taka bardziej bluza, to jest w sumie taki bardziej, no, kurtko polar. Ale mega fajny. Polecam. No jest, mówiłaś ile? 10 stopni?
No, jak jechaliśmy, to mi w samochodzie najpierw pokazywało 8, a potem 10.
Coś mi krzesełko strzeliło. No, ale jest gdzieś koło 10 stopni. Ja mam ten polar tylko i koszulkę termoaktywną. Dobra, czekamy, aż się rozpali i przygotowujemy resztę.
Tak.
Znaczy to już Misia robi.
Tak.
U Misi następuje proces krajania papryczki. Dobra?
Dobra. Też?
Nie, nie lubię surowej papryki. Ognisko sobie pali się. Jakie, kotku?
Ale bez stołu to kurczę trochę ciężko.
No, bez stołu trochę ciężkawo. Stół w garażu leży.
O, ale poradzimy sobie.
Damy radę.
Najwyżej ty trzymaj ten pojemnik.
Dobra.
Co, misiu?
Powiedz, kotku, jakie składniki dodajemy do tego naszego dania?
Mięso mielone z dzika.
Tak?
Papryczki tricolore.
Tak jest.
Cebula, czosnek. Pomidory całe.
Nie, to są krojone.
Znaczy takie z puszki.
Z puszki.
I fasolka, kukurydza. No i będzie jeszcze sosik meksykański. Zaraz go spróbujemy.
Tak.
Świeżo kupiony
W księgarni <laughs> oficjalnie.
w księgarni.
Choć dzisiaj jest chyba niedziela handlowa. Swoją drogą, ale nie wiem.
No tak, bo chyba Biedronka mi wysyłała coś, że w niedzielę jakieś promocje.
No. Tak.
Oczywiście nie martwcie się, później to sprzątniemy.
Dokładnie. A, no i całe danie jest przygotowywane tylko właśnie w kociołku, co jest w sumie na plus, bo nie trzeba patelni brać.
No.
Więc póki co jest czerwona papryka krojona.
I do tego bagietki.
Tak.
Trochę czosnkowych, trochę zwykłych. Mam nadzieję, że będzie pyszne. No i oczywiście przyprawy.
Dokładnie.
Papryka słodka, tak?
Papryka słodka, ostra i kminek. Tylko w przepisie był jakiś kmin rzymski, no w Biedronce takiego nie znalazłem, więc wziąłem kminek cały. No mam nadzieję, że może być. Mi się kminek w sumie kojarzy tylko ze sucharami. Nie używam takiej przyprawy, jak w kuchni.
Ja nie lubię kminku.
No to może go w ogóle nie dodamy, <laughs> albo taktyczkę. No i tyle.
Mam nadzieję, że nie będzie padało.
Tak jest. I wsio.
Nawet wczoraj byliśmy na rowerach, też na ognisku, ale nic konkretnego się nie udało nagrać, to będzie film z kociołka.
No.
No i tutaj mamy nasze mięsko mielone z dzika. No ktoś mógłby pomyśleć, że to trochę jak wołowina wygląda, ale to jest dzik. I leci na rozgrzany olej. O, mi dym poleciał. Jeb. Aż to udokumentuję. Dobra. No i musi się podpiec. I później leci reszta dodatków. Nie wiem, czy nie za drobno to zmieliłem, ale powinno być ok. Niech sobie dochodzi.
No to dodajemy warzywka.
Do kotła lecą wcześniej pokrojone warzywka.
Niech się chwilę podsmażają.
Tak jest.
Dodamy przypraw i resztę warzyw.
Dokładnie. Nie wiem, czy tego wodą trochę nie podlać.
Albo olejem,
Albo olejem.
bo trochę się pali.
No to dobra, lecę po... Mamy już w sumie wstępnie wszystko podsmażone. Teraz leci sól. Bo myszko, chyba tej soli to trochę za dużo. Zamieszamy. Papryka ostra.
A to?
To jest papryka słodka, bo była również w przepisie. A i trochę to po tym jak podlałem to olejem, to jeszcze to wodą podlałem. I trochę słodkiej papryczki.
To co, od razu dajemy tę resztę warzyw?
No. I teraz, kotku, co leci?
Przyjmijmy. Fasolka.
I teraz leci fasolka. Trochę ją trzeba odcedzić. Mima, zostaw fasolkę.
Takie naprawdę bardzo szybkie danie. Wiadomo, że mięso mielone robi się w zasadzie dość szybko.
Jeszcze wylatuje.
Ale leci i leci. Myszka to jest ekologiczna, tak wylewać wodę z fasolki czerwonej na ziemię? Tam mogą być konserwanty.
Zatruwamy glebę swoim jedzeniem?
A ja już nie wiem, jak czytam niektóre informacje, to... Ale popatrz, z tym jesteśmy ekologiczni. Zamiast w domu na indukcji coś zrobić, to kurde, drzewo wycięliśmy, rozpaliliśmy, to jest dym, CO2, te sprawy.
Fasolka czerwona.
Teraz.
Następnie kukurydza. Kurde, to mi się kojarzy z łowieniem ryb.
No. Swoją drogą to w tamtym roku byliśmy tyle razy na rybach, a nigdy się nam nie udało tego nagrać. Mam nadzieję, że w tym roku to
I pomidory krojone.
naprawimy. Tak jest. O, ładnie to wygląda.
O, chyba jeszcze jedną puchę, czy nie?
Tak, ja bym dodał. No. Spoko danie wyjdzie. Dawaj jeszcze jedną puchę. No i git. O, no coś czuję, że to będzie naprawdę smaczne. Nie?
Ładnie wygląda.
No, naprawdę. Mam nadzieję, że narobimy komuś smaka. <laughs> No i dobra, odłóż michę. I dajemy pokrywę. O, tu ktoś sobie idzie. Pozdrawiam z naszym lokalnym piwkiem. Misia, gdzie sobie chodzisz?
O, trochę, żeby nie zmarznąć.
No, trochę daję po nogach.
Co tak trochę chodzę.
No, ale aura taka smutna niby, a w gruncie rzeczy przyjemnie.
O!
Nasze chili con carne już jest prawie gotowe, ale dodajemy sosik. Jaki to jest? Meksykański.
Meksykański.
No to jest chili con carne robi się z wołowiną, takiego sosu w przepisie nie ma, ale myśmy fajny w Intermaszu znaleźli. No i uznaliśmy, że...
No ale jest samo, są takie same składniki, bo tu jest papryka, kukurydza i pomidory.
No. Aha. No.
No to na tym się to opiera, więc myślę, że to doda takiego smaczku.
Więc fajnie zrobić. No bawimy się trochę w Okrasa łamie przepisy. Nie wiem, jak on miał na imię, go kiedyś tak często oglądałem.
Ale my nie mamy telewizora w sumie w domu już. <laughs>
Ja nie wiem, bo ja go w sumie nie oglądałam.
Serio?
No jak wiem, co to jest, ale co to za program i kim on jest, ale
Boże, ja we wszystkie chyba z 10 lat temu wszystkie jego odcinki oglądałem.
nie pamiętam.
<laughs> Trochę mocno wodniste nam wyszło, ale to...
Można otworzyć to trochę, żeby ta woda wyparowała.
Teraz tak, wyparowała, no. Weź tam zamieszaj. I słoiczek bierzemy, będzie fajny słoiczek na grzybki.
Ale w ogóle bardzo dobre to w Intermarszu.
Mhm.
Pyszne.
No. Warto czasem Intermarché odwiedzić. W szczególności, że Intermarché stał się u nas księgarnią i jest otwarty w każdą niedzielę.
No, dobre mają sosy w księgarni.
No. Dobre. Bagietki też. I mięso.
Bagietki też mają dobre.
No. No i tak to się robi. Tutaj piękny żar. Trochę poprawimy. To się hajcowało elegancko.
No, przyprawy jak?
No spróbuj sama, ale dla mnie jest ok. Jeszcze jak dodałaś tego sosiku,
No weź tam spróbuj. I co?
zdecydowanie w pytkę. Niech to sobie chwilę podudni, otwarte i nakładamy.
Tak, trochę wyparuje i
No i dobra, wszystko wskazuje na to, że nasze danie jest już gotowe. Właśnie następuje nakładanie przez misie.
to jeszcze 5 minut musi ostygnąć, bo nie zjemy takiego gorącego.
No, żeby ostygło trochę, bo takiego gorącego to nie da się zjeść. No i taki oto mamy niedzielny obiadek.
Tak. Z dzika.
Tak. Swoją drogą to w mojej opinii mięso z dzika jest chyba jednym z najbardziej zdrowych. A twoim?
Tylko nie na błoto, bo potem...
No wiem, dobra, będę trzymał swoje. Ty, Myszko, jak uważasz?
No, moim zdaniem tak. Nie ma tam jakiegoś psa?
Właśnie idzie ktoś, ale chyba bez psa.
Bo on tak zagląda.
Nie wiem. Tak, ci spacerowicze. O. No i dobra. No jednak zwierzę, które się żywi, o, jakimiś orzechami, jakimiś tam, kurde, duperelami. No ma zdrowsze mięsko niż taka świnka, która jest
Daj ci dołożę. Trochę może tej wody.
karmiona jakimiś antybiotykami, nie?
Tak.
Ale to jeszcze zostanie. Dobra.
To co, dać od razu do tego pojemniczka resztę?
Dziękuję bardzo.
Do domu sobie weźmiemy.
No, tylko to takie trochę się nie zmieści chyba wszystko, ale mamy drugi pojemnik po mięsie jeszcze.
No.
No to dobra. Misia nakłada do domku i zaraz będziemy robili recenzję, jak to smakuje.
Tak.
Przystępujemy do recenzji.
Tak. Tak było wygląda.
Voila?
Bardzo dobre. Pycha.
No to dobra, do tego wlatują jeszcze bagieteczki czosnkowe. Ja już przystępuję do degustacji, ale wiem, że będzie pyszne. Smacznego!
Wiem.
Dziękuję. No i niestety nasz szybki niedzielny biwak dobiega ku końcowi.
Tak.
Jedzonko było bardzo pyszne. Jakiś tam swój przepis trochę wymyśliliśmy.
Trochę zostało do domu.
Trochę zostało do domku. Miejsce ogarnięte. Ognisko zgaszone. Kocioł bierzemy.
Burak znaleziony
O, i jeszcze znaleźliśmy buraka swoją drogą.
z natury.
Ta. Więc widzimy się w kolejnej produkcji. Co to będzie, to nie wiadomo.
Tak. I pozdrawiamy wszystkie buraki z natury.
Tak jest. I miłego.
No to miłego.
Z fartem.